Cześć kochani, tu Anai. Dzisiaj kolejny filmik z serii Anai lubi gadać. I kolejny raz chciałabym wrócić do tematu, który tutaj był już poruszany kilkukrotnie, a mianowicie do Art Journala, ale z troszeczkę innej strony. Niedawno wprowadziłam na fanpage'u sklepu zielone koty kropka p l live, podczas którego tworzyliśmy wspólnie stronę w Art Journalu i to jest właśnie ta strona, którą tutaj stworzyłam. Nie jest ona jakoś bardzo skomplikowana. W ciągu tego godzinnego spotkania więcej było mojego tłumaczenia, czym jest Art Journal i do czego może służyć. Link do tego live'a zostawię Wam w opisie, więc gdyby ktoś chciał, to można go obejrzeć. No i mówię, to jest taka strona, która była tworzona praktycznie, nie wiem, w ciągu dwudziestu do trzydziestu minut na szybko i z gadaniem jednocześnie. Ale bardzo ją lubię, bo, bo, no bo to jest właśnie coś takiego, co w Art Journalu bardzo lubię, że to nie musi być wymuskana praca. Wiecie, są takie prace, które ja tworzę godzinami. Art Journal absolutnie nie musi być jedną z nich. Ale nie o tym tak naprawdę chciałam Wam dzisiaj opowiadać, bo chciałam Wam opowiedzieć o takiej grze, którą wymyśliłam sobie a propos. A gra to może jest dużo powiedziane. To są takie specjalne karty inspiracji. Ja je sobie zamknęłam w takim pudełeczku zrobionym z papieru. To jest w ogóle osobna historia, bo wykorzystałam do zrobienia tego pudełeczka papiery z Seven Dots Studio, papiery z kolekcji, które sama projektowałam, więc są mi bardzo bliskie i, i, i bardzo chciałam właśnie te papiery wykorzystać na takie pudełeczko. A w środku są karty inspiracji. To są takie karty, które sobie wymyśliłam jako część zabawy. Pokażę Wam teraz, jak to wygląda. Ja je sobie podzieliłam na takie trzy kategorie. Nazwijmy to tematyczne, dlatego też one są przygotowane tak, że mają różne, różny tył, żebym była w stanie rozpoznać mniej więcej, które są które. I też kolorystycznie różnią się między sobą same karty, ale po kolei. Pierwsza kategoria to są karty, nazwijmy to tak roboczo, inspiracja słowa, czyli karty, które mają mi przynieść pomysł na to, o czym w ogóle ma być ta, ta strona w Art Journalu, na czym ma się skupiać. Druga kategoria to są takie, takie karty mniej więcej bazy techniczne, czyli mówiące o tym, co, co tam chciałabym, od czego chciałabym zacząć tworzenie tej strony. A trzecia kategoria to jest kategoria detale, czyli takie karty, które mogą mi się przydać już jak chcę coś dodać, a nie wiem co. I jak możecie się łatwo domyślić, z takim zestawem kart można tak naprawdę w sytuacji, kiedy sięgacie po art journal i macie nową, świeżą stronę i nie wiecie za bardzo, co z nią zrobić, bo wiecie, ten strach przed białą kartką i tak dalej, każdy o tym słyszał, każdy to, każdy to zna. Wena to jest takie coś, co przychodzi i odchodzi, więc warto czasami sobie troszeczkę pomóc. I właśnie podczas tego ostatniego live'a, który robiłam, też korzystałam z tych kart. Jak z nich korzystać? No nie ustaliłam tutaj jakichś konkretnych zasad. Wymyśliłam sobie to tak, że można na przykład wziąć jedną kartę z kategorii inspiracja słowa, ale można też po dwie. Znaczy, można tak, wybrać sobie po jednej karcie, wylosować na przykład po jednej karcie z każdej kategorii. Można wylosować po dwie. Można wylosować na przykład jedną z kategorii inspiracja słowa, a dwie bazowe, a trzy detale. Wymyśliłam to sobie tak, w ogóle ponumerowałam te mm, karty na wszelki wypadek. W każdej kategorii jest dwanaście, więc można też na przykład użyć dwóch kostek do gry i sobie losować numerki, przy czym jedna uwaga, wpadłam na to później, że jak wybierzecie dwie kostki do gry, to nigdy nie wypadnie Wam numer jeden, więc warto o tym pamiętać. Kart jest dwanaście z każdej kategorii, więc tak naprawdę można by sobie było zrobić taką grę, że raz w miesiącu robicie jakiś wpis i właśnie, że dobieracie te karty. W każdym miesiącu wybieracie jeden numer. Myślę, że możliwości interpretacji jest mnóstwo. Ja też bardziej to traktuję z przymrużeniem oka na zasadzie zabawy, a nie takich sztywnych wytycznych, których nie można w żaden sposób zmienić. Ja nie jestem fanką takiego zmuszania się i traktowania wszystkiego z takim bardzo, bardzo, tak bardzo, bardzo poważnie. Raczej wolałabym traktować to jako zabawę, jako inspirację, jako coś, co ma nam pomóc i nas wesprzeć, a nie jako coś, co będzie jak ten kat nad głową stało i, i, i pilnowało.
E, muszę zobaczyć, bo nie jestem pewna, moje karty chyba tutaj nie są ułożone w tej chwili po kolei, ale to w zasadzie nie ma znaczenia. E, natomiast ja chciałam powiedzieć tak, że ponieważ podczas tego live'u było dużo pytań, e, to pomyślałam sobie, że fajnie byłoby takie karty może zrobić razem. E, natomiast no, było też kilka osób, które prosiły o same e, te wytyczne, więc ja je załączę w, jako plik P D F, załączę Wam tutaj pod filmem, żebyście mogli sobie zobaczyć co i jak. Ale chciałabym Wam opowiedzieć o samych kartach troszeczkę, a myślę, że właśnie możemy zrobić taki live na Zielonych Kotach. Myślę, że w listopadzie albo na początku grudnia zobaczymy, jak to tam się wszystko poukłada, kiedy mogłabym Wam pokazać, jak ja te moje karty zrobiłam. Ale na przykład, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Karta z inspiracji słowa. Znajdź cytat o miłości. Uznałam, że to jest taki cytat uniwersalny, ale zrobiłam też drugą kartę. Znajdź cytat o, czyli tak naprawdę można sobie, nie wiem, myślę dzisiaj o gwiazdach. Znajdź cytat o gwiazdach. Potok myśli, czyli coś takiego, że siadacie, macie kartkę, piszecie wszystko, co Wam przyjdzie do głowy, a potem pokrywacie to mediami. To jest świetna metoda, taka wiecie, połączenie mentalno-artystyczne, arteterapia, bo tak naprawdę pozwala nam wyrzucić z głowy to, co gdzieś tam nam siedzi, ale w takiej formie, że nikt tego nie musi widzieć potem. Więc myślę, że to jest fajne. Inspirujące zdjęcie. Czyli wybieracie albo zdjęcie swoje, które już macie, albo szukacie po prostu czegoś w internecie. Jedna emocja, czyli skupiacie się na, na tym, na, na jednej emocji. Jak się dziś czujesz? Czyli podobna kategoria, ale trosz, troszeczkę z innej strony. Za czym tęsknisz? Kilka małych zdjęć, czyli to już jest taka wskazówka bardziej kompozycyjna, czyli wybieramy sobie kilka małych zdjęć i łączymy je na jednej stronie. Zainspiruj się obrazem. To jest też, myślę, że fajna, fajna karta, no bo jakby zmusza nas trochę do wychodzenia poza swoje takie granice i szukania inspiracji w, dziele, w dziełach innych, ale właśnie mówię, nie, nie w kategorii koleżanki kartkująco, skrapujące, tylko w takich trochę bardziej artystycznych klimatach. Inspirująca piosenka, też bardzo lubię. Wiersz z, roz, z rozrzuconych słów, czyli na przykład macie jakieś wycinki z gazet, książkę, kartę z książki. Można sobie te słowa powycinać, rozrzucić, jakoś poukładać tak, żeby ułożyły się w coś, co można nazwać wierszem. Kompozycja z wyciętych elementów. To jest właśnie karta, którą wykorzystywałam na tych ostatnich warsztatach. Dość, dość prosta do zrealizowania. E, tutaj mam karty dotyczące technicznych walorów albo bazy. Plama z farby lub mgiełki. Jako ten pierwszy element właśnie też tę kartę wykorzystywałam na live'ie. Wykorzystaj stronę z książki, czyli znowu papier książkowy. Zapomniane przydasie. Myślę, że to jest karta, która może fajnie nas zainspirować. Chodzi o to, żeby wykorzystać jakieś, jakieś produkty, których dawno nie używaliśmy. Ale też w drugą stronę wypróbuj nowe przydasie, czyli świetny pretekst do tego, żeby to, co właśnie kupiliśmy, wykorzystać i sprawdzić, jak działa. Wykorzystaj materiał lub koronkę. Też dosyć prosta i oczywista. Wykorzystaj mapkę. I tutaj miałam na myśli to, że w art journalu można spokojnie zastosować te same mapki, co do layoutów czy do kartek. To też jest jakiś rodzaj kwadratu, prostokąta, no jak, jak jakieś pole, na którym można w określony sposób poukładać elementy. Więc jeżeli nie mamy pomysłu, to wykorzystanie mapki może być fajnym pomysłem. Użyj koloru, którego nie lubisz. I to też jest takie pobudzające, tak? Ja na przykład mam problem z żółtym, więc mogłabym użyć koloru żółtego, a potem właśnie zobaczyć albo dobrać do niego kolory tak, żeby wyglądał całkiem fajnie, albo go zamalować, ale w każdym razie użyć go w którymś momencie. Zresztą zobaczcie, że na tych kartach tutaj akurat takie lekko żółtawe tony się pojawiają. Narysuj coś z zamkniętymi oczami, czyli po prostu zamykacie oczy, rysujecie coś, a potem staracie się zobaczyć, czy, czy, czy coś fajnego z tego wyszło. Nadal jest to początek pracy, czyli te bazowo-techniczne, czyli spokojnie możecie to potem zamalować, zakryć kolejnymi elementami. Chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby rozruszać się na początek. Tło z kawałków papieru. Świetny sposób na wykorzystanie, wiecie, ścinków. Ścinków różnych, które Wam zostają po pracach. Wykorzystaj paletę kolorów, czyli podobnie jak z mapką, tylko po prostu sięgacie tym razem po paletę kolorów. Albo gotową, gdzieś tam znalezioną w internecie, albo możecie zrobić swoją własną. Monochromatycznie, czyli skupiamy się na jednym kolorze, albo na kontraście biały-czarny, ale na, albo na przykład na zrobieniu pracy w odcieniach niebieskiego czy czerwonego. Wykorzystaj moodboard. Znów to samo, możecie wykorzystać moodboard jakiś znaleziony w internecie, możecie zrobić sobie i przygotować swój własny. Zapewniam Was, że zrobienie sobie własnego moodboardu tak naprawdę zainspiruje Was tak, że potem możecie zrobić piętnaście prac. Więc to jest też fajne, fajne ćwiczenie. No i trzecia kategoria, czyli detale.
Nałóż wzór przez maskę. Dość oczywiste. Użyj stempla. Też można dodać jakiś jeden wyraźny detal, można dodać po prostu tło kawałkami. Dorysuj wzorki własnoręcznie. Tutaj na przykład na tych kartach ja mam dużo takich wzorków dorysowanych. Rozlej trochę tuszu lub farby. Czyli można coś rozlać, można taką, taki art journal, wiecie, rozlewacie tusz albo farbę i można go zamknąć i zobaczyć, jakie plamy powstaną. No, jest to jakiś sposób też w momencie, kiedy na przykład nie wiecie, co zrobić dalej i nie do końca na przykład Wam się podoba ta praca, to to jest taki dobry moment na to, żeby coś zrobić tak bardzo spontanicznie i jakby tak, no, zobaczyć, co los przyniesie. Zamaluj część tła. Podobna kategoria, czyli po prostu yy, zamalowujemy część tła i, i zaczynamy zabawę na nowo. Dodaj coś błyszczącego. No to wiecie, dla takich srok jak ja to jest karta w, w sam raz. Zresztą tutaj na tych kartach też, też yy, dodałam takie błyszczące chlapania. Dodaj napis, coś co sama też bardzo często robię jako ten końcowy etap pracy. Dodaj kontrastowy kolor. Yy, Też bardzo fajna wskazówka tak na koniec, nie? Że już macie gotową pracę i myślicie sobie, hmm, czegoś mi tu brakuje. No to właśnie kontrastowy kolor może być fajnym elementem. Dorysuj kwiatki lub listki. No i znowu bardzo taki wdzięczny temat, który można do wielu różnego rodzaju prac zaprząc. A mówię, takie dorysowane ręcznie elementy sprawiają, że praca jest od razu ciekawsza. Obrysuj coś ołówkiem. Czyli na przykład tutaj na tych kartach te postaci są odrysowane albo no, napisy też. Ale możecie też wziąć, nie wiem, słoik i odrysować go ołówkiem i będziecie mieć kółko, więc to można na różne sposoby interpretować. Dodaj chlapnięcia. No, wiadomo, nie, nie mogło zabraknąć tej karty jako takiego elementu wykończenia. Wycinki z gazety. Pamiętajcie, że jeżeli macie, ja wiem, że w dzisiejszych czasach nie wszyscy już kupują gazety, ja też kupuję je stosunkowo rzadko, chociaż mam jakiś tam zapas, ale to mogą być, wiecie, wycinki z jakichś kolorowych kartek, które macie. Tak jak mówię, nie traktowałabym tych kart jakoś bardzo dosłownie. Niekoniecznie też trzeba się z nimi bawić tak, że to jest taka, wiecie, gra, gra, że o, muszę coś wybrać, wylosować. Możecie po prostu poprzeglądać je i powiedzieć, A, to jest fajna karta. Dzisiaj chcę pracować z nią. A, więc y, zachęcam bardzo do tego. Pomyślałam sobie, że to może być bardzo fajny sposób i pamiętajcie, że okej, no ja je przygotowałam pod kątem art journalu, ale tak naprawdę wiele z nich można wykorzystać generalnie, no nie wiem, do prac mixmediowych też. Na pewno może to być duża dawka inspiracji i, i, i takiej odwagi. A mówię, przede wszystkim chciałabym, że jeżeli jest cokolwiek, co chciałabym Wam przekazać w tym całym moim twórczym tutaj mm, istnieniu w internecie, to to, że to taką odwagę i, i chęć do eksperymentu, bo to jest coś, co ja też osobiście bardzo lubię. Więc jeżeli macie ochotę, to, to jak najbardziej możecie korzystać z tych poleceń. Myślę, że one są dość uniwersalne, także spokojnie każdy, każdy znajdzie coś dla siebie. No i teraz tak, tak jak powiedziałam, chciałabym w najbliższych tygodniach poprowadzić, myślę, że już w listopadzie, dwa live'y na Zielonych Kotach, zgodnie z prośbami, które były. Jeden z tych live'ów, pierwszy, byłby skupiony na robieniu art journala samemu od podstaw, a drugi na zrobieniu tego typu kart. Oczywiście, wiecie, to jest trzydzieści sześć kart, ja je robiłam kilka dni, ale po prostu mogłabym Wam pokazać, w jaki sposób je zrobiłam, jak, jak to można sobie łatwo ogarnąć. Te karty są w formacie A T C, więc to też jest taka fajna, fajna inspiracja. Możecie zamiast kart do, do art journala zrobić sobie A T C po prostu i zrobić, nie wiem, kilka sztuk. Mam nadzieję, że ten pomysł Wam się spodobał. Śledźcie proszę zarówno moje e, social media, jak i fanpage Zielonych Kotów, bo tam na pewno też znajdzie się informacja, e, przede wszystkim tam znajdzie się informacja o tym nadchodzącym live'ie. E, więc mam nadzieję, że do zobaczenia. Pa, pa!